Wielu z nas doświadczyło męczącego bólu w nodze lub plecach, który przeszywa i utrudnia normalne poruszanie się, ale rzadko zastanawiamy się nad jego przyczynami. Ból nerwu kulszowego, czyli R W A kulszowa, to powszechny problem, z którym borykają się miliony ludzi i może on znacząco obniżyć jakość życia. W tym wideo porozmawiamy o tym, czym jest R W A kulszowa, jakie są jej przyczyny, jak przebiega diagnostyka i co można zrobić, aby złagodzić ten męczący ból. Dowiesz się, jak proste środki zapobiegawcze mogą pomóc uniknąć zaostrzeń i jakie ćwiczenia pomogą przywrócić zdrowie plecom. Co więcej, podzielimy się skutecznymi metodami i środkami, które mogą znacznie zmniejszyć ból w zaledwie minutę. Zostań z nami, a na końcu wideo dowiesz się, jak nie tylko poradzić sobie z bólem, ale także zapobiec jego pojawieniu się w przyszłości. Czym jest R W A kulszowa? R W A kulszowa to termin medyczny oznaczający ból występujący w obszarze nerwu kulszowego, który przebiega od dolnej części pleców przez pośladki i w dół tylnej części nogi. Ten ból może wahać się od lekkiego dyskomfortu do ostrego, nieznośnego uczucia, które może ograniczyć ruchliwość. Zrozumienie natury rwy kulszowej pomoże Ci lepiej radzić sobie z tym bólem i unikać jego pojawienia się w przyszłości. W większości przypadków R W A kulszowa pojawia się z powodu ucisku lub podrażnienia nerwu kulszowego, co może być związane z przepukliną dysku międzykręgowego, zwężeniem kanału kręgowego lub nawet chorobą zwyrodnieniową stawów. Inne przyczyny to zwężenie kanału kręgowego, urazy, guzy czy nawet długotrwałe siedzenie w niewłaściwej pozycji. Ważne jest również uwzględnienie wieku, ponieważ z biegiem lat ryzyko wystąpienia rwy kulszowej wzrasta z powodu zmian degeneracyjnych w kręgosłupie. Ponadto otyłość i brak aktywności fizycznej mogą nasilać problemy z kręgosłupem, zwiększając obciążenie pleców i nerwów. Jednym z najczęstszych objawów rwy kulszowej jest ból w dolnej części pleców. Może on wahać się od lekkiego dyskomfortu do ostrego zespołu bólowego, który może nasilać się podczas długotrwałego siedzenia lub podnoszenia ciężarów. Ból może mieć charakter przeszywający i być odczuwany jako strzelający lub kłujący. Często pacjenci opisują ten ból jako nieznośny, utrudniający wykonywanie codziennych czynności. R W A kulszowa może również powodować promieniujący ból, który przebiega od pleców przez pośladki do jednej lub obu nóg. Ten ból może być ostry lub piekący i często nasila się przy kaszlu, kichaniu lub długotrwałym siedzeniu.
Pacjenci mogą odczuwać drętwienie, mrowienie lub osłabienie w nogach, co również może utrudniać ruch. Oprócz bólu rwa kulszowa może towarzyszyć uczucie drętwienia lub mrowienia w okolicy pośladków, uda, a nawet stopy. Te odczucia mogą pojawiać się zarówno w jednej, jak i w obu nogach i często świadczą o ucisku nerwu. Pacjenci opisują te symptomy jako wchodzenie mrówek lub ostre igły, które mogą znacząco obniżać jakość życia. Kolejnym objawem, o którym warto wspomnieć, jest osłabienie nóg. Stan ten może wahać się od lekkiego zmęczenia do całkowitej niemożności podniesienia nogi. Osłabienie może utrudniać wykonywanie zwykłych ruchów, takich jak wchodzenie po schodach czy długotrwałe chodzenie, co prowadzi do ograniczenia aktywności fizycznej. Objawy rwy kulszowej często nasilają się przy ruchu, zwłaszcza przy pochylaniu się do przodu lub podnoszeniu ciężarów. Może to być związane z dodatkowym naciskiem na korzenie nerwowe, co powoduje nasilenie bólu i innych nieprzyjemnych odczuć. Pacjenci często odczuwają znaczną ulgę w pozycji leżącej na plecach lub na boku. Wielu pacjentów z rwą kulszową zgłasza trudności podczas długotrwałego siedzenia lub stania. Pozycje wymagające bezruchu mogą wywoływać lub nasilać ból, co prowadzi do konieczności częstej zmiany pozycji ciała. Siedzenie na miękkiej powierzchni może nasilać dyskomfort, dlatego wielu pacjentów woli twardsze krzesła lub powierzchnie. Nie należy zapominać, że ciągły ból może negatywnie wpłynąć na stan psychoemocjonalny, stres, niepokój i depresja mogą pojawić się z powodu ciągłej walki z bólem. Objawy psychoemocjonalne mogą pogorszyć ogólny stan, tworząc błędne koło, w którym ból i stres wzajemnie się potęgują. Aby prawidłowo zdiagnozować rwę kulszową, lekarz zazwyczaj musi zebrać wywiad, przeprowadzić badanie fizykalne i, w razie potrzeby, zlecić dodatkowe badania. Badanie fizykalne może obejmować sprawdzenie odruchów, siły mięśni i wrażliwości w okolicach nóg i pleców. W niektórych przypadkach, aby potwierdzić diagnozę, mogą zostać zlecone zdjęcia rentgenowskie, rezonans magnetyczny lub tomografia komputerowa, aby ocenić stan kręgosłupa i wykluczyć inne możliwe przyczyny bólu. Profilaktyka rwy kulszowej. Zapobieganie rwie kulszowej to kluczowy aspekt, który może znacznie zmniejszyć ryzyko wystąpienia tego męczącego bólu. Zacznijmy od regularnych ćwiczeń fizycznych, które są podstawą utrzymania zdrowia pleców. Ćwiczenia ukierunkowane na wzmocnienie mięśni pleców i brzucha pomogą zapewnić niezbędne wsparcie kręgosłupowi i poprawić postawę.
Na przykład takie proste ćwiczenia jak deska, skręty tułowia i skłony mogą pomóc rozwinąć siłę mięśni korpusu, co z kolei zmniejszy obciążenie pleców i zapobiegnie urazom. Warto również zwrócić uwagę na swoją postawę podczas siedzenia. Siedzenie w niewłaściwej pozycji może prowadzić do przeciążenia mięśni i więzadeł kręgosłupa. Używaj wygodnych krzeseł z podparciem lędźwiowym i staraj się trzymać stopy na podłodze lub lekko uniesione. Przy podnoszeniu ciężarów ważne jest stosowanie prawidłowej techniki. Zginaj kolana, a nie plecy, i podnoś przedmioty, trzymając je blisko ciała, to zminimalizuje ryzyko urazu i zmniejszy obciążenie kręgosłupa. Nie zapominaj także o znaczeniu aktywnych przerw w ciągu dnia. Jeśli pracujesz w pozycji siedzącej, staraj się wstawać i ruszać co trzydzieści do sześćdziesięciu minut. Pomoże to poprawić krążenie krwi, zmniejszyć napięcie w plecach i zapobiec zastoju. Podczas przerwy możesz wykonywać lekkie rozciąganie lub po prostu przejść się po pokoju. Zdrowy styl życia odgrywa również ważną rolę w profilaktyce rwy kulszowej. Prawidłowe odżywianie, obejmujące wystarczającą ilość warzyw, owoców, białek i zdrowych tłuszczów, pomoże utrzymać prawidłową wagę i zmniejszyć obciążenie kręgosłupa. Nadwaga jest jednym z czynników ryzyka sprzyjających rozwojowi rwy kulszowej, dlatego utrzymanie optymalnej wagi powinno być jednym z Twoich priorytetów. Ponadto regularne uprawianie sportu nie tylko wzmacnia plecy, ale także przyczynia się do poprawy ogólnego samopoczucia i zwiększenia poziomu energii. Włącz do swojego harmonogramu aktywność fizyczną, która sprawia Ci przyjemność, czy to pływanie, joga czy jazda na rowerze. To nie tylko pomoże zapobiec rwie kulszowej, ale także będzie doskonałym sposobem na poprawę nastroju i zmniejszenie poziomu stresu. Środki przeciwzapalne. Przy rwie kulszowej często stosuje się środki przeciwzapalne, takie jak ibuprofen czy naproksen, które pomagają zmniejszyć stan zapalny i złagodzić ból. Leki te działają poprzez blokowanie produkcji substancji wywołujących stan zapalny w organizmie i mogą znacznie złagodzić stan osoby w ostrych przypadkach. Ważne jest jednak pamiętać, że stosowanie tych leków nie jest długoterminowym rozwiązaniem problemu, a ich użycie powinno być skonsultowane z lekarzem, aby uniknąć niepożądanych skutków ubocznych. Nadmierne lub niewłaściwe stosowanie środków przeciwzapalnych może prowadzić do różnych powikłań, w tym problemów z żołądkiem, nerkami i układem sercowo-naczyniowym.
Dlatego przed rozpoczęciem kuracji ważne jest omówienie z lekarzem wszystkich możliwych ryzyk i wybranie najbardziej odpowiedniej terapii. Lekarz może zalecić najbardziej odpowiednie dawkowanie i częstotliwość przyjmowania, uwzględniając Twoje indywidualne cechy i ogólny stan zdrowia. Ponadto, oprócz leczenia farmakologicznego, warto rozważyć alternatywne metody, takie jak fizjoterapia, terapia manualna czy akupunktura. Metody te mogą okazać się nie mniej skuteczne i pomóc zmniejszyć ból, przywrócić funkcję i poprawić ogólny stan organizmu. Fizjoterapia obejmuje zestaw ćwiczeń mających na celu wzmocnienie mięśni pleców, co może pomóc zapobiec powtórnym epizodom rwy kulszowej w przyszłości. Terapia manualna z kolei ma na celu korekcję przemieszczeń kręgów i poprawę ruchomości kręgosłupa. Ta metoda może pomóc zmniejszyć napięcie i poprawić krążenie krwi w dotkniętym obszarze. C O sprzyja zmniejszeniu procesów zapalnych. Akupunktura to starożytna metoda, która również może pomóc w łagodzeniu bólu i przywracaniu funkcji poprzez oddziaływanie na określone punkty ciała. Ważne jest zrozumienie, że połączenie różnych podejść może dać najlepsze rezultaty. Na przykład połączenie środków przeciwzapalnych z fizjoterapią może znacznie przyspieszyć proces zdrowienia i zmniejszyć prawdopodobieństwo przewlekłości problemu. Pamiętaj, że każdy przypadek wymaga indywidualnego podejścia i najlepiej współpracować z lekarzem specjalistą, aby wybrać optymalną strategię leczenia rwy kulszowej dla siebie. Co zrobić, jeśli mam rwę kulszową? Jeśli doświadczasz bólu nerwu kulszowego, pierwsze, co należy zrobić, to skonsultować się z lekarzem. W zależności od przyczyny bólu lekarz może zalecić leczenie obejmujące fizjoterapię, leczenie farmakologiczne lub terapię manualną. Ważne jest, aby nie ignorować objawów i rozpocząć leczenie jak najszybciej, aby zapobiec pogorszeniu stanu. Przy ostrym bólu może pomóc zastosowanie lodu na obszar dotknięty i odpoczynek. Istnieją również specjalne ćwiczenia, które mogą złagodzić stan i przywrócić ruchomość. Teraz wiesz, czym jest rwa kulszowa, jakie są jej przyczyny i jak ją diagnozować. Omówiliśmy ważne środki profilaktyczne, które mogą pomóc uniknąć pojawienia się tego bólu. Nie zapominaj o dbaniu o swoje zdrowie i konsultuj się ze specjalistą przy pierwszych oznakach dyskomfortu. Dzięki właściwemu podejściu możesz znacznie poprawić jakość swojego życia i pozbyć się męczących dolegliwości.